Dzisiaj w biurze i zobaczcie, jak przestawiłem. Teraz jest więcej miejsca. Jest, udało się w końcu. Główkowałem tu bardzo, bardzo długo. Jedna szafka wyleciała. Jest na razie u sąsiadów, czeka na przeprowadzkę. Mam dwóch dzieciaczków pod opieką. W sensie tam są duże już, więc same się bawią, nie potrzebują mojej, mojego towarzystwa. Ale chcę je zabrać na jedzonko. I powiem wam, że nie są chętni. Nie są chętni, ale już klocuszki posprzątane, czyli jednak wiedzą, że idziemy zjeść coś. Czy jesteście gotowi?
Tak. A nie, ja nie idę.
Proszę. A to gdzie idziesz? Takie mamy dziś jedzenie.
No.
Szydełka.
Kukurydza.
Mhm.
Kochani, my w studiu. Back again.
Cześć.
Udało się dzisiaj nagrać dwa odcinki. I słuchajcie, pierwszy odcinek. Ciało pozytywność, samoakceptacja, temat wałkowany.
Ewa Chodakowska.
Temat wałkowany będzie w pierwszej kolejności, bo to gorący temat musimy wrzucić.
Mhm.
Drugi odcinek również y, taki dosyć zapalny. Rozmiary. Powiem Wam, że temat rozmiarów przewija się chyba wszędzie. Widzimy rolki na ten temat, zresztą Wy też piszecie. Ty też nagrałeś zresztą rolkę na ten temat.
Tak, tak, no. Jesteśmy bardzo ciekawe Waszych opinii i przede wszystkim tego, gdzie kupujecie ubrania, bo to jest jakaś wiedza tajemna.
I czy to są standardowe rozmiary, czy one się zmieniają z każdą rzeczą i z każdym sezonem.
Mhm.
To jest temat rzeka, także poruszyłyśmy wiele kwestii związanych w ogóle z etyką, z tym, jak się szyje ubrania, skąd się biorą. Także bardzo ciekawe odcinki, czekajcie, w kolejnych tygodniach się pojawią.
Mhm.
No i co? I do zobaczenia później.
Do zobaczenia.
Były być takie mega fajne. Dobra, ja zaczynam.
Słabe.
Co to jest?
Ja zaczynam.
Co to jest?
To jest statek, a to jest samolot. Ja teraz, teraz pierwszy jest samolot.
Dobra. Taka, taka zabawa.
Najlepsza rzecz o tym jest, że a.
Witam Was z biura. Jesteśmy już po przemeblowaniu. Nie wiem, czy Wam Darek tutaj mówił, czy nie, ale zrobiliśmy przemeblowanie, jest zdecydowanie więcej miejsca. Tutaj nie pokażę Wam, bo mu córa siedzi, ale można sobie już jeździć tutaj. <laughs> Trochę świeczek jeszcze zabierzemy stąd.
Ja maluję panią wąsy. Na razie mi nie wyszło.
Pokaż mi to panią. Panią wąsy. Po mojej ulotce. A pokaż, nie pomazałeś sobie ręki? Pokaż, pokaż, pokaż rybko, wiesz? No, żebyś ten, żebyś się nie pomazała tym. No i słuchajcie, uciekamy z biura. Spędziliśmy tutaj pół dnia. Drobna jeszcze przeprowadzka, drobne jeszcze zmiany. O, ja nagrałam dwa odcinki z Olą, bardzo się cieszę, że przyjechała, nasze dzieciaki się pobawiły, ale cieszę się właśnie, że takie tematy naprawdę kobiece, ważne, e, które myślę, że Was zainteresują. Co, rybka? Co, kochana? Zmęczyłaś się? Idziemy do autka, tak? A wami się tata zajął. Fajnie było z tatą? Mhm, ale jaka zmęczona jesteś.
Tata też zmęczona.
Tata zmęczony dzieciakami.
Tata też zmęczona.
A tata, gdzie masz bluzę?
Nie ma.
Chodźcie, idziemy do auta. Odkryłam nowy parking w okolicy, więc będzie mi łatwiej parkować. No nie pograłaś ping-ponga, bo panowie cały czas grają. Nie mają pracy, tylko grają. Nie, zajęte jest. Widzisz, panowie cały czas grają.
Wpadliśmy dla córy coś kupić. Powiem wam, że jestem po prostu oszołomiony tą ilością i rodzajem zabawek. No, nawet samych kwiatków, zobaczcie. Ile tego jest. Co, wybrała coś? Już się bałem, że nic nie wybrała, bo jakaś taka zmęczona jest, niezdecydowana. Uuu, i chyba ja sobie coś wybiorę. Taki wiatraczek, Jezus. To już mamy. To już mamy. Tutaj z tej strony to prawie wszystkie mamy. Nawet liska mamy, ale jeszcze nie złożyliśmy go. Chyba na działce został. Krówkę też składaliśmy, jak pamiętacie. Tego też składaliśmy. Fajne. Jezu, ile Stitcha jest w ogóle.
Stitcha jest dużo, bo teraz wchodzi film.
I co tam znalazłaś fajnego? Jakie fajne, weź pokaż to.
Squishmallow oglądam. No, to są takie
Jakie słodkie.
malutkie, nie?
To do zupy można takie wcisnąć.
<laughs> Do zupy.
<laughs>
Lela się martwi, bo nie ma jej ulubionego kotka, czyli tego. Jest wyprzedane. No.
To może go znajdziemy online. A ty coś dla siebie wybrałaś?
Ja tylko oglądam. Jestem gościem.
Ja uważam, że tych zabawek jest za dużo, dlatego dziecko się po prostu może, nie może zdecydować. Za dużo w takim sklepie. Jest wszystko naraz i dzieciaki są po prostu zwariowane. Puszynki fajne. Puszynki są najfajniejsze. Wiecie, jak się fajnie na nich śpi? Mięciutkie. Mówię, że puszynki są najfajniejsze, bo fajnie się na nich śpi.
Tak, puszynki są najmiększe i kochane.
Mięciutkie są. Do mnie Serhi, żebym mu pomógł spakować prezenty na urodziny, tak? Powiedz, co ty tu kupiłeś? Ale fajne to w ogóle jest.
Bo przez y, wishlista zamówione, w sensie oni mieli takiego wishlista i każdy wybierał sobie prezenty, które chciał.
I okej, świetny pomysł. Świetny pomysł. Tu jest gra jakaś. To by się nawet naszej córce spodobało. No i tam masz wiele więcej, to ci nie będę zaglądał. Ale to mi się też podoba. Czyli taki wkłada się pewnie zabawki przez otwory, nie? Może ona idzie. Dobra, teraz zapakuję coś w żółtą, coś w zieloną wstążkę. Będzie ładnie wyglądało. Profesjonalny pakowacz jestem, słuchajcie. Karolina powiedziała, że zawsze wszyscy znajomi, jak gdzieś idą. No tam córa od razu kolegę wy wykorzystała do gry, żeby jej pomógł przejść.
Powiem wam, że dzisiaj ogarniałem dzieciaczków, dwójkę. Jestem padnięty. Jeszcze zabrałem ich na, do K F C. Super restauracja dla dzieci, ale one były zadowolone. One sobie z ekraniku same wybierały, co mają jeść. One były szczęśliwe. Zamówiły sobie kukurydzę, zamówiły sobie, zamówili sobie szejki i byli przeszczęśliwi, zadowoleni, naprawdę. Więc bawili się klockami Lego w biurze. A teraz już po prostu robi się tak ciemno. Będzie załamanie pogody, a ja jutro wybieram się na działkę, żeby mm, troszkę tam porobić. Yy, I boję się, że będzie beznadziejna pogoda. Tak ładnie mamy zapakowany jeden, a drugi zrobimy może innym kolorem wstążki. Dobra. I taki dzień nam wyleciał po prostu. Dzisiaj ja nic fizycznego nie robiłem, a nie, robiłem. Przestawiałem meble dziewczynom w biurze, żeby miały więcej miejsca i zlikwidowałem jeden regał. I od razu więcej miejsca się zrobiło. Niestety tam nie ma tak dużo światła, co w innym biurze, ale ja tak uważam, że jest dobre, dobre jak za tą cenę. Chociaż ta cena nie jest mega niska, wiadomo, za tą cenę można by było mieszkanie już wynająć. Ale wiecie, jak to jest, jakbyśmy wynajęli mieszkanie, ktoś musi sprzątać łazienkę, ktoś musi sprzątać całe wtedy to, to biuro i ponosi się więcej wtedy kosztów niż tutaj. A tutaj wiecie, mamy większość takich ekstra usług, jest ten, ta kawa i jest inne przestrzenie. Dziewczyny dzisiaj siedziały w ogóle w innej przestrzeni, nie w naszym biurze, więc mam nadzieję, że dadzą radę. Jak na razie. O, od razu lepiej. Godzina, słuchajcie, piąta, a ciemno. Muszę to ładnie zapakować teraz, bo jak idzie na imprezę, na którym był wishlist, ja się zazwyczaj spotykałem wishlist z, e, ze ślubami, nie urodzinami, drugimi urodzinami dziecka, ale z drugiej strony fajne. Jak ktoś nie ma pomysłu na prezent, to fajna sprawa.
Dzisiaj Karolina nagrała dwa podcasty, jak widzieliście. I ja je później złożę. Fajnie, jeszcze muszę vloga złożyć jednego. Ogólnie bardzo się cieszę, że dużo osób kupiło zestawy prezentowe na Dzień Mamy. Bardzo dziękujemy. Nie spodziewałem się, że aż tyle osób będzie tym zainteresowanych. Mamy już wszystkie popakowane. Dostajecie je normalnie, jak zamówicie na drugi dzień. Jest szybka wysyłka. Zamówiło dużo osób na prezent i właśnie pisali, dzisiaj jest środa, na piątek na prezent i czy w piątek dojdzie. I no właśnie widziałem, że tam ekipa ogarnęła szybko i wysłali te prezenty. Więc mam nadzieję, że wszyscy, wszyscy, wszyscy dostaną swoje prezenty na czas. Ja bym mógł dorabiać jako pakowanie prezentów na święta. Tylko nie tam, gdzie jest kilka tysięcy paczek. <laughs> Na przykład w naszym sklepie to pakowanie to by zajmowało wieki. Dobra, tu mam tak. I co, wujek ci pomógł? Pani Karolina, jako ekspert odbierania prezentów, jak myślisz, ja na ile spakowałem prezenty?
Zaufam ci na sto procent, naprawdę.
Na dwa na dziesięć?
Ja tu chcę, bo ja chcę powiedzieć też, że tutaj obdarowujący również się popisał.
Tak.
Naprawdę, prezenty dla dziecka, sztos.
Super kupiłeś prezenty dla dzieci, naprawdę.
Sztos, ja bym się sama ucieszyła. Nie wiem, jak to uniesiesz, ale powodzenia.
<laughs> Też nie wiem, jak to niesiesz.
A Darek został tu naczelnym pakowaczem okolicy, wszystkim pakuje prezenty.
Tak. Muszę jakoś dorabiać sobie do interesu. Wczoraj wam pokazywaliśmy, ale pewnie nie. Pokażemy wam, co zakupiliśmy w Action. Ja w ogóle ostatnio jestem anty-szlajania się po sklepach, więc nie byłem tam mega szczęśliwy.
I tracenia czasu. Nie byłeś tam wbrew swojej woli, ale wszystkie te zakupy są twoje, <laughs> chcę powiedzieć, a ja nic nie kupiłam.
Nie chciałem powiedzieć, że ja tam byłem szczęśliwy, ale nie byłem szczęśliwy, że się tam nie znajduję. O, tak.
Więc opowiadaj lepiej, co kupiłeś, wyciągaj twoje...
Co to jest?
Ty wyciągaj swoje rzeczy, to są twoje zakupy.
To jest ciachałka do trawnika, żeby wycinać ładnie trawnik, brzegi.
Ja już swoje pokazałam na moim kanale.
Ale oczywiście jak zrobimy idealny brzeg, taki jak ja mam w planach, to nie trzeba będzie tam podkaszać, póki coś potrzebne.
Ale póki co jest potrzebne.
Od szaszarka do yy, Fluffy'ego i ona wtedy nie kopie, kopie w tym miejscu dziur.
Flafiego. I ma taki nieprzyjemny, ma taki nieprzyjemny dźwięk, taki No.
Świetnie się sprawdza. Taki dźwięk i skyry. Słuchajcie, bo ja mam, yy, jak to się nazywa? Deficyt.
Deficyt jej gubisz.
I gubię, albo mi, mi po prostu pralka zjada, albo Karolina mi jej kradnie tak naprawdę i nie chce się do tego przyznawać.
Bez przesady.
I to mamy krótkie i długie. W ogóle widzisz tą pogodę beznadziejną? Jak ja jutro mam po, po, pracować w tej pogodzie?
Bardzo dobrze, niech podlewa.
Tutaj dla córki, bo mnie przekonała, żeby takie coś jej kupić. Ma oczywiście wielkie.
Ja byłam na nie. Chciałam, żebyś nie kupował, żebyś kupował rzeczy niepotrzebne.
Karolina nie chciała, żebym kupował, a jednak stwierdziłem, że no nie no, to musi mieć, to musi mieć, to będzie bardzo fajne dla niej.
Deskę.
Tu więcej skarpetek.
Tu mamy coś fajnego, nie miałem tego.
Właśnie opowiedz, po co ci to, bo...
Jest to potrzebne, bo w kafelkach, których mam na działkę pod domkiem, musimy wyciąć dużo otworów, bo będziemy poprowadzali nowe, nową linię nawodnienia. W sensie nie nawodnienia działki, tylko filtrów.
Tylko filtrów.
I trzeba będzie w takim progu od chodnika naszego wywiercić otwory, żeby puścić tam rurę. I to się świetnie nada. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Jak nie, to wytniemy szlifierką kątową. O, nie wiem, skąd to drugie się znalazło. Nie wiem, jak to możliwe.
Myślałam, że jest jedno. Po co ci dwa?
Ja też, ja też myślałem, że jest tutaj do przecinania było w jakiejś dobrej cenie.
<laughs>
Więc takie ogrodowe.
Dla mnie nie ma nic interesującego.
O, to na działkę się przydaje.
<laughs> W sumie mogłabym tu nie stać.
No Karolina, no musisz z mężem tutaj. Córa chciała taśmę dwustronną, więc dla niej tak.
A to dla niej! To daj. Nie odpakuję.
I taśmę szarą, bo my bardzo dużo paczek pakujemy. I zawsze jest za mało. Pędzle do malowania ogrodzeń, płotów i wszystkiego na działce. W ogóle to jest torba działkowa, to wszystko na działkę wraca. Baterie, nie wiem jak to możliwe, ale naprawdę od Karoliny, no, od Karoliny, od Mikołaja w sumie dostałem pod choinkę ten organizator na baterię, mnóstwo baterii i one po prostu, ktoś się zjada chyba, bo one znikają. No ale...
Hmm, chciałam właśnie ukraść od ciebie, bo potrzeba mi takiej lampki do...
Okej, okej, zaraz ci dam.
Lampki do wanny.
I mała fontanna do fontanny obecnej, którą mamy na działce.
Właśnie jestem ciekawa, jak to będzie działać i musisz to koniecznie nagrać. I w ogóle uważam, że powinieneś nagrać tą fontannę, którą mamy, pokazać, jak wygląda i jak się montuje, nie wiem.
Nagrałem, ale nagram później. Więcej, jeszcze więcej baterii. Teraz to wszystko wrzucam do tej samej torby, bo yy, pakujemy.
To weź wyjmij tylko te duże baterie, bo nie wiem, ile potrzebuję. A pamiętajcie, że baterie w takich sklepach oddajemy do recyklingu, w Action i w innych tego typu sklepach, w Pepco chyba są te takie pojemniki.
Tak, wszędzie są te miejsca, nie? Nawet przy śmietnikach są yy, u nas te pojemniki na baterie.
Mhm. Często bardzo.
I pakuję to wszystko, bo to jest zestaw działkowicza. To też jeszcze jest trochę za zimno. Ja po prostu jestem tutaj wróżką i wróżę pogodę dobrą.
Słuchajcie, podobno,
A ostatnio się pytaliście, czy przyszła wróżka i poskładała nam pranie. Tak, przysz-, przyszła wróżka Dariusz.
ale już nie powsadzała do szafy, jest tylko poskładane, więc to mi, to jest takie niestety pom-, pom-, pomóc komuś w połowie.
Ale to wróżka Karolina może powkładać.
A co chciałam powiedzieć? <laughs>
Chciałem dobrze.
Chciałam coś powiedzieć, ale mi przerwałeś. A, że ma być bardzo upalne lato i słuchajcie, ym, podobno ma być ponad czterdzieści stopni, klimat nam się zmienił i lato będzie nie do przeżycia i będzie coraz gorzej.
Że pogoda, no. Na działce mamy mgiełkę, tutaj mamy klimę, może damy radę.
Może damy.
Ale nie wszyscy mają mgiełkę, nie wszyscy mają klimę.
Tak. Więc szykujcie się już teraz. Ja Wam nagrałam w moim odcinku na moim kanale, bezczelna promocja. Jest, słuchajcie, w tym haulu z Action, w sensie w, Pokaza- w filmie z nowościami w Action.
W filmie. Ale kiedy będzie ten twój film?
Jest już.
Okej.
Jest, słuchajcie, pokazane, są pokazane dmuchawy, różne wiatraki, które w tym momencie są do, dostępne w Action i słuchajcie, kupujcie je teraz, bo naprawdę za dwa tygodnie zrobi się gorąco i nie będzie.
Świetne są. Na... Nie będzie ich.
Co roku jest tak.
I tak samo jak montujecie klimatyzację w domach, najlepiej montować ją w zimę, bo jest najtaniej.
Tak jest, zgadzam się.
Z doświadczenia wiemy. Tu pięknie podałaś i to dla sąsiadów.
No, znaczy to dobrze nagrzewałam.
Dla sąsiadów.
Dla sąsiadów i dla ciebie. Dla wszystkich.
Przepięknie. Tak wyszła nasza zupa kalafiorowa już drugi raz w tym tygodniu, czy nie?
Tak. Wiesz co, bo jakoś tak sezon na kalafior. A ja uwielbiam kalafior, bo tego mnie zależy.
Ja czekam na sezon na bób, bo był za dwadzieścia dziewięć złotych za malutki woreczek i pani mówi: proszę pana, pan przyjdzie <laughs> później, może pan poczeka.
Innego dnia.
No, powiedzieli, że na razie tak wystawili, bo coś tam przyszło z hurtowni, więc wzięliśmy. Ale chętnych nie było na taki bób za trzy dychy. I widzimy się zapewne jutro w kolejnym vlogu. Jutro mam zamiar robić dużo prac w ogrodzie z ziemią związanych, nudnych, ale wsadzę też jeszcze drzewa, czereśnie i wiśnie. Więc oglądajcie.
See you. Bye bye.
Pa, pa.